Dzisiaj testowałem Sanwei Target Europa. Europa, jakby powiedział to Niemiec, 40+. Najnowszy produkt Sanwei. Producent mówi, że jest dla profesjonalistów.
Zapraszam na letni obóz tenisa stołowego Golden Ball w Krakowie i w Gdańsku. Informacje znajdziecie w opisie.
Testowałem tą okładzinę na desce DHS PG2, standardowo na mojej desce, której używam na co dzień. Alternatywnie na drugiej desce miałem naklejone Gold Arts 8, które jest o podobnej twardości i testowaliśmy i porównywaliśmy, jak te okładziny się zachowują w różnych elementach. Moje pierwsze odczucia są takie, że ta okładzina ma bardzo dużą kontrolę, nie ma jakiegoś super katapultu, ale jest kontrola plus rotacja. Rotacja z tej okładziny jest ciekawa, nie daje nam dużo impulsu do dłoni, nie czujemy, że nadajemy dużo rotacji, ale efekt na stole jest zaskakujący, bo jednak da się tą piłkę zahaczyć z każdej piłki przeciwnika i zaskakujemy tą rotacją, która leci na pewno przy stole w pierwszej strefie sporo.
Szybkość tej okładziny jest standardowa, jak na taki podkład 47,5 twardości w porównaniu do Gold Artsa 8. Szybkość jednej i drugiej jest porównywalna delikatnie, ten Sanwei jest wolniejszy. Kontrola tej okładziny stoi na bardzo wysokim poziomie. Myślę, że jest to jedna z bardziej kontrolnych okładzin, jakie do tej pory testowałem. Na pewno przy stole się sprawdza bardzo dobrze, od stołu już trochę gorzej. Katapult na tej okładzinie nie jest wysoki, ta okładzina nie wyskakuje nam, nie wyrzuca nam specjalnie piłki do przodu. Ruch nadajemy z ręki, prawie jak z Chinki, ale jest to bardzo pomocne przy stole, przy graniu elementów na otwarcie, natomiast gorzej jest z drugiej, z trzeciej strefy, na przykład w kontratopspinie. Twardość tej okładziny jest dosyć wysoka. Gold Arts 8 ten wierzch ma bardziej miękki i ogólne odczucie okładki jest bardziej miękkie. Tutaj ta okładzina jest trochę bardziej twarda. Jest jeszcze wersja Europa FX, która daje jeszcze więcej miękkości. Myślę, że tam będzie więcej katapultu dla osób, które szukają trochę bardziej miękkich okładzin.
Ten sam ruch, nie?
Waga na tej okładzinie od razu jest zauważalna. Przyklejając tą okładzinę na swój zestaw, od razu odczułem, że zestaw stał się trochę cięższy. Myślę, że osoby, które nie lubią ciężkich okładzin, nie będą specjalnie z tego zadowolone. Jednak ma to swoje plusy i minusy, bo stabilność zagrań dzięki temu jest wyższa. Okładzina ta najlepiej się sprawuje w elementach krótkich przy stole, przy otwarciu topspinowym, przy bloku też na pewno ma duże plusy. Ta okładzina najgorzej sprawowała się przy kontratopspinie. Tam zdecydowanie w porównaniu do Goltarca ósemki brakowało jej trochę tego katapultu, aby piłkę mocno wrzucać w stół i zaskakiwać przeciwnika.
Co zepsułeś? No tak.
Ja popsułem chociaż jedną? Tak, każda grywa. Ja, ale się siedzi. Dopiero pierwsza? Może to zminimalizujmy do 3. Dziękuję. Tak.
Szczerze okładzinę tą tuningowałem przed testem, robię to prawie z każdą okładziną. Tak, żeby było porównanie do Goldartsa 8, też którego miałem stuningowane, aby zobaczyć, jak rzeczywiście one będą się zachowywać w stosunku do siebie, abyśmy mogli mieć pełne porównanie. Sanwei jest zdecydowanie okładziną mniej podatną na tuning. Ta wersja Europe wchłania tuning dużo słabiej niż Goldarts 8. Myślę, że przy takiej amatorskiej grze do trzeciej ligi ta okładzina nadaje się zdecydowanie na forehand. Może przy wyższym poziomie wyszkolenia technicznego osoby chętnie zastosowałyby ją na backhandzie, jednak daje ona bardzo mało impulsu do dłoni i amatorzy na pewno nie będą chcieli grać tą okładziną na backhandzie, jeżeli będzie dawała tak mało doznań podczas gry.
Ta okładzina jest mało podatna na rotację przeciwnika, przez co odbiór serwisu jest bardzo dobry i odbieramy go krótko i w punkt. Z okładziny tej nadajemy także bardzo wysoką rotację i w porównaniu do Galtarca 8, no, którego miałem już tam miesięcznego używanego, rotacja ta przy takim moim typowym serwisie, którego często używam, jest bardzo nieprzyjemna i ta kosa leci naprawdę mocna. Myślę, że w serwisie ta okładzina naprawdę daje radę.
Nagrali inny dźwięk zupełnie.
Ani razu się nie pomyliłeś. Tak jak mówiłem, prędzej przy top spinie, przy stole ta okładzina jest ekstra, przy kontra top spinie z drugiej, z trzeciej strefy już słabiej. Czy ta okładzina jest w stanie zastąpić Tenergy Blue Storma, czy tego typu okładziny? Myślę, że znajdą się osoby, które będą w stanie wykorzystać tą okładzinę, zastosowując odpowiedni dobór deski. Myślę, że sporo zawodników grających w ligach byłoby zadowolonych z tej okładziny i osoby, które chętnie grają rotacyjny top spinner, otwierają swoją grę na grze w pierwszej strefie, aby nie odsuwać się za daleko od stołu. Myślę, że będą zadowolone z tej właśnie okładziny.
Fajnie się tym gra, ponieważ można nadać bardzo dużo rotacji i nasz przeciwnik nawet nie wie na początku, skąd się biorą nam punkty. Te sety na pewno nie będą wyglądać widowiskowo po grze tą okładziną, ale będą na pewno skuteczne. Ta okładzina na pewno nie ma takiego charakterystycznego dźwięku kliku i wiele osób, które lubi dźwięk, lubi klik, będzie jednak z tej okładziny zawiedziona. No, tak jak mówiłem prędzej, ona nie daje za dużo impulsu, nie daje za dużo doznań zawodnikowi i amatorzy grający trochę słabiej technicznie będą mniej zadowoleni, ponieważ nie daje to za dużo możliwości na korektę w czasie gry.
Strasznie wyżej jest. Kurde, ten serwis. Uważam, że z okładziny Sanwei serwis odbierało się dużo łatwiej. Kontra topspin grało się zdecydowanie trudniej przeciwko okładzinie DHS, ponieważ miała większy katapult, a piłka po odbiciu zmieniała parabolę. Za największy atut Sanwei uważam dobry odbiór serwisu. Można nią krótko odegrać piłkę. Na kanale znajdziecie dużo ciekawych informacji o tenisie stołowym. Pamiętajcie, subskrybujcie i zapraszamy za tydzień.